Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Honda Civic z 2012 roku produkcji z grudnia. W 2013 została zarejestrowana. Honda posiada silnik diesla 1.6 o mocy 120 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Civic do tej pory przejechał 196 tysięcy kilometrów. Jest to przebieg w 100% potwierdzony.
Fortsæt til den markerede rute.
Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.